Zawołaj tutaj pana Donalda Tuska. Zaproś go do nas.
No jest.
Dobra, spójrz mu w oczy.
No mam go, jest.
Okej, dobrze. Zapytaj go, czy możemy z nim popracować, żeby mu pomóc. Zapytaj go.
Że najpierw powinniśmy zobaczyć, kim on jest, a dopiero pytać o to, bo
Dobrze. Dobrze, więc najpierw zobacz, kim on jest. Najpierw zobacz, kim on właśnie jest. Co to za istota? Niech przyjmie oryginalną formę, tak jak wygląda naprawdę.
jest diabełkiem.
Co?
Diabełkiem jest. Takim chochlikiem, tak jakby. Diabełkiem. Nie diabłem, ale diabełkiem.
Ale to tak to wyszło z niego, czy on taki jest?
No ja widzę jego po prostu.
To nie jest w ogóle żadna istota, tylko diabeł?
On nie jest diabłem, on jest jakimś takim czymś, co jest...
<laughs> Nie wytrzymam.
To nie jest diabłem, ale jest takim chochlikiem jakimś. Ja nie wiem, co to jest w ogóle.
Mhm.
Ja pierwszy raz coś takiego widzę, więc w życiu czegoś takiego nie widziałem.
Dobra, ty, ale ty sprawdź mu oczy, czy to na pewno to przyszło, co wołaliśmy. Bo to może...
No przyszedł on, widziałem jego twarz, jego oczy, wszystko widziałem dokładnie.
Ale oczy mu sprawdziłeś, czy to on?
I się tak jakby z niego wyszło, to ten diabełek chochlik taki. Nie wiem, czy to coś w nim się działo, czy...
To sprawdź jeszcze raz, dobra. Słuchaj, wołamy go jeszcze raz, niech przyjdzie. Masz go?
No tak, no mam go, no jest, wszystko widzę go.
Zobacz mu oczy, dotknij go. Dotknij go. I zobacz, czy to jest on.
No tak, no jest on na 100% jest on.
Dobra, to teraz zobacz. Niech wyjdzie z niego to, co w nim siedzi.
No wychodzi z niego taki diabełek chochlik taki.
Okej, no to wychodzi chochlik, ale on, teraz niech on przyjmie oryginalną formę. Kim on jest?
No całe ciało się rozpadło, został tylko chochlik. Diabełek chochlik został.
Ojejciu.
No nie wytrzymam. Dobra, zapytaj tego diabła, kim on jest. Tego chochlika.
To nie jest diabeł, to jest jakiś...
No dobra, no to tą istotę zapytaj. Niech on, słuchaj, niech ten chochlik przyjmie oryginalną formę. Kim jest ten chochlik? Niech się pokaże.
Jest takim śmiejącym się, szyderczym, takim hi, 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 hi.
Okej.
Takim
I to takie coś jest na pewno? W ogóle to...
grającym takim czymś.
To powiedz mu, dlaczego udaje Donalda. Że jest Donaldem.
Kogo nie udaje, on po prostu jest tym, kim jest, a jest po prostu w takim, ma taką powłokę na sobie.
Dobrze, słuchaj.
I to, że inni nie widzą, no to on tak jakby
Sobie tu funkcjonuje.
tak.
Słuchaj, dobra. To powiedz, zapytaj go jaki...
On jest jakimś takim sługusem ciemności,
Mhm.
ale od razu widzę Kaczyńskiego i oni wszyscy są tak jakby jedną kliką.
O, okej.
Wszyscy.
O, okej.
Wszyscy po kolei. Od razu ich widzę wszystkich. Cała armia po prostu ciemności.
Mm.
Tylko stwarzają teatr i pozory.
Dokładnie tak.
Wszyscy.
Słuchaj, zapytaj go, tego chochlika, jakim cudem dostał się do biologicznego ciała. Jak to wszedł? Bo używa biologicznego ciała, żeby udawać, że jest człowiekiem. Jak tam wlazł?
On został tu przysłany po prostu, wepchnięty. W zasadzie bez jego... On nie ma nic do powiedzenia.
Okej, jak to go tu dał?
Jest tylko aktorem ciemności.
Mhm. Dobra. Dobra, słuchaj, to za...
Jest wypchnięty po to, żeby wypełnić przestrzeń ciemności tak, żeby ona miała dostęp. I tak samo jest z tymi wszystkimi pozostałymi. Widzę teraz Kaczyńskiego i to jest to samo.
Okej.
Dlatego Kaczyński nie jest chochlikiem, tylko jest jakimś inną postać.
Dobra, to zawołaj go. Spójrz mu w oczy i niech z niego wylezie to, co w nim siedzi.
Niech z niego wylezie to, co w nim siedzi.
No w nim siedzi diabeł taki po prostu
A kim on jest?
czerwony.
A kim on jest?
To jest to samo. To jest to samo, co to. To tak jakby ciemność robi przedstawienie. To tak jak dwie osoby się kłócą ze sobą w rodzinie.
Okej.
Mąż z żoną. Więc ciemność robi przedstawienie przed naszymi zmysłami po to, żeby nas zwieść, po to, żeby to coś, żeby tak jakby nasze umysły, żeby nasze umysły sięgnęły do pokładów tego pesymizmu, tych wszystkich wad, które niesiemy ze sobą, żeby to wszystko uruchomić po to, żeby nie weszły w te ciała dobra energia, tylko żeby to wyrzucać.
Mhm. Mhm.
I ta ciemność wchodzi po to, żeby to rozwalać. Tak samo jest w Sejmie, tak samo jest na świecie, w polityce i to wszystko wchodzi jednego i drugiego, i tak jak jest Kaczyński, siedzi ciemność pod postacią diabła, tu siedzi ciemność pod postacią chochlika.
Mhm. Mhm.
No i obydwaj mają za zadanie po to, żeby wprowadzać zamęt.
Mhm. No to robią.
Tak, żeby nawet jeśli się pogodzą, to i tak
Oni się po prostu kłócą na wizji.
nawet jeśli się pogodzą, to się pogodzi tak jakby ciemność ze sobą i to jest tylko, będzie na chwilę dla przedstawienia jakiegoś.
Mhm.
To muszą być osoby światła, czyli światła, czy no, czyści ludzie, a takich ja tam nie widzę praktycznie, nie wiem.
Dobrze?
Może jest ktoś, ale to trzeba by się przyjrzeć całemu Sejmowi i zobaczyć. Ale oni nie są w stanie się przebić tam przez tą ciemność.
Mhm. No oczywiście, że nie. Słuchaj, weź zobacz energetycznym okiem na ten cały Sejm i to wszystko. Zobacz, jak długo to potrwa, kiedy oni się rozpadną. Kiedy to się rozleci. Zrób skok kwantowy, połącz.
Są jakieś pojedyncze punkty świecące, ale świetliste, ale
Mhm.
no oni kiedy się rozpadną.
Mhm. Czy to się stanie? Że ten cały bałagan się rozleci? Sejmowy i te wszystkie parlamenty i te inne dziadostwo. Czy jest na to szansa?
Wiesz, ciemność ma tą przewagę, że to jest świat materialny, a ta materia jest tak jakby
Zbudowana z ciemności.
z ciemności, to ożywia tak jakby energia od źródła.
Mhm.
Daje życie i energia od źródła daje życie.
Mhm.
A ciemność nad tym panuje często. I to tak jakby chodzi, żeby zapanować nad tym, no ale no oni nie są w stanie nad tym zapanować, bo nie mają świadomości w ogóle takiej.
Mhm. Dobrze, słuchaj, no to
Oni mają tyle tej ciemności w sobie i sami są taką ciemnością, że nie widzą tego.
No więc ponawiam pytanie, czy jest szansa na to, że się rozleci to wszystko, że ludzie się w końcu obudzą?
Jest szansa, że gdyby przyszła tam do nich taka istota światła jakaś, taka z potężną energią i była w stanie gdzieś zarówno w jednego, jak i w drugiego, zarówno w Kaczyńskiego, jak i tego dać, tknąć tą energię taką tworzenia i no ale to musi być naprawdę bardzo potężna energia, która przyjdzie.
No ale co z chochlika zrobi anioła?
Chodzi o to, że tak jakby no to jest dobre pytanie i zarazem trudne.
No wiem, bo my tylko trudne ostatnio robimy. Bo mi chodzi o to, jak możemy uratować to wszystko, o czym rozmawialiśmy.
Wiesz, chodzi o to, że na tym świecie żyją jaszczurki, różne takie byty. I one są pozytywne. I wiadomo, że z chochlika nie da się zrobić, ale można w nim zaszczepić coś, co będzie pozytywne.
No to zróbmy to. To zróbmy. Ja myślę, że my możemy. Na 100%. Słuchaj, zobacz mi aurę Donalda.
Tak samo z Kaczyńskiego. Wyszedł z niego diabeł.
Aha.
I siedzi w nim diabeł i to trzeba by tego diabła wygonić.
No, wszystkie pakty i kontrakty. Już, u jednego i drugiego. Mają oddać.
Bo to jest cała sterta tego.
Mhm. No i do portalu out mi z tym.
Wszystko. Najpierw zabierze.
To jest cała sterta tego.
Tak. Słuchaj, zobacz u Donalda najważniejszy pakt. 1, 2, 3. Co on ma napisane tam? Co tam jest napisane? Co?
Tam jest pełno, po prostu pełno różnych rzeczy typu niskie poczucie wartości,
Mhm.
chęć władzy,
O.
chęć dominacji,
Mhm.
przywództwa takiego, chęć mentora. To jest wszystko i wiesz co, i u Kaczyńskiego jest to samo. Niskie poczucie wartości przeogromne.
Mm.
Chęć pokazania, że coś znaczy w tym świecie.
Kim? Dokładnie.
Ogromna chęć po prostu zmieniania świata tak, jaką on ma wizję, bo myśli, że taki świat będzie dobry.
Mhm.
No ale niekoniecznie to może być dobre dla kogoś innego.
Mm. Dokładnie tak.
Chęć takiego
Słuchaj, wiesz co? Weź to wywal.
zarówno w jednym, jak i drugim nie ma chęci odpuszczenia
Dobra, wyciągaj to wszystko z nich.
czegokolwiek.
Wyciągnij z nich to. Te pakty i tak dalej, to wszystko out. A to jest wyciągnięte na 1, 2, 3. Wywalać to.
To jest cała, cała sterta wszystkiego.
Mhm. Wywalać mi to.
Złość za jakieś krzywdy,
Mhm. Wyrzuć.
złość za jakieś nienawiść.
Mhm.
Tam jest wszystko. To jest największy brud, jaki może być.
Dokładnie, wywalaj to wszystko. Już to.
Chodzi o to, że oni mają jeszcze pozbierane. Wszystkich ludzi przechodzi to na nich. Oni to zbierają wszystko od wszystkich.
Okej. Dobra, weź to.
Wszystko się czepia, cały brud na nich.
Mhm. Dobra, Marcin, słuchaj.
Otoczeni są brudnymi ludźmi.
Marcin, słuchaj, ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Zawołaj mi tutaj cały ten Sejm. Wszystkich po kolei, jak tam siedzą. Ma się po prostu na 1, 2, 3 zjawić to wszystko tu przed nami.
Łącznie z marszałkami.
Wszyscy, wszyscy. Już są?
Tak.
I teraz tak. Na 1, 2, 3 ma z nich wyjść to, co w nich siedzi. I już. I zobacz, co z nich wylazło.
<laughs> To są same gady, same jakieś twory, tam widzę, ze 3 punkty siedzą.
Dobra.
Reszta to jest chłam.
Dobra, dobra, słuchaj.
Wszystko.
To z tego chłamu ma wyjść to, co w nich siedzi. Już.
To jest ogromny brud, po prostu smoła, syf taki
Dobrze, posłuchaj. Wylazło z nich to wszystko?
miesza.
Dobra, to do portalu.
Tak, wiesz.
To, co wyszło z nich, do portalu. Od razu wywalasz. Już out.
Tak.
Dobrze. Wszystkim po kolei zabieramy to, co mówiłeś. Nienawiść, chęć władzy, pieniądza, kult kasy. To wszystko, co jest negatywne, wszystko z nich zabieramy.
Dominację, wyższość, niskie poczucie wartości, niedowartościowanie, zazdrość, chęć władzy.
Dominacja. Tak. Dokładnie. Dobra. Wszystko to wyciągamy. To wszystko wyciągamy z nich. Już. Normalnie tworzę energetyczny, ogromny wir i to wszystko z nich wyciąga. Ze wszystkich po kolei idzie to do portalu. Wszystko to się wywala. I widzisz, jak to idzie.
Tak.
Jak się zakończy proces, to mi powiedz.
To czyszczone tylko.
Dobrze. To teraz słuchaj.
To trzeba by
Teraz słuchaj. Rozświetlimy, damy im wysokie poczucie wartości, moralność, odpowiedzialność, miłość do bliźniego,
uczciwość, rzetelność,
uczciwość, to wszystko mają dostać. Tak. Uczynność, równość.
równość,
Tak, to wszystko mają dostać.
liczenie się z drugim,
Dokładnie tak, to mówię. Szacunek.
empatię, współczucie.
Tak, szacunek do drugiego. To wszystko mają dostać. I już to idzie.
Tak, tylko że to trzeba by ich zamknąć w wielkiej kuli cały Sejm.
Tak, to zaraz to zrobię. Słuchaj.
Rozwalić ich na kawałki, przepuścić ich z powrotem przez tą kulę.
Dokładnie tak zrobimy.
Tak jak to kiedyś.
I teraz tak. Rozwalamy ich właśnie. Robimy ogromny filtr tworzę już w tym momencie, już go widzisz. Ogromny filtr. I idą wszyscy jednym rzędem albo czwórkami, jak to obojętne, przechodzą przez ten filtr, rozwalają się po drugiej stronie, się tworzą z powrotem. I już widzisz, jak to się dzieje.
No teraz wypadają na zewnątrz wszyscy i rozpadają się w postaci takiego pyłu.
Mhm. Dobrze.
A teraz ten cały pył zawraca i ta czysta energia wchodzi przez kulę z powrotem do środka, a ten cały brud i to wszystko, co mieli, zostanie.
Mhm. Mhm. Zostaje. Dobra. I teraz tak. Wypełniamy ich miłością i światłem źródła.
Moment. Poczekaj, poczekaj, bo to jeszcze...
Mhm. Jeszcze trwa, tak?
Tak, to się nie to tak. No, jedni wychodzą, a drudzy wchodzą, więc się rozpadają, a drudzy...
No, dobra. Rozumiem. Na filtrze tam jest dopiero co? Co?
To jest jeden wielki brud.
Mhm. Dobrze.
No dobrze, to teraz zasiadają w ławkach, się stworzyli od nowa, tak jakby.
Dobra, to teraz tak, zanim się do tych ławek dotrą, to wypełniamy ich miłością i światłem źródła. Wszystkich po kolei.
Tak.
Każdego z nich zamykam w osobnej energetycznej kuli, a cały Sejm w jednej potężnej jeszcze dodatkowej. I zobacz, co tam widać.
No zabierało się, to wszystko jest.
Zrobiło się?
Mhm.
Dobra. A jak Donald wygląda z tym drugim?
Teraz lepiej wyglądają.
Dobrze.
To prawda, ich postaci się za bardzo nie zmieniły, ale przynajmniej mają dobrą energię teraz.
Mhm, dobra. To teraz robimy to samo i zawołamy cały rząd amerykański. Wszystkich.
Mhm.
Na 1, 2, 3 już ich wszystkich tam masz.
Też rząd, parlament, weźmiemy tego prezydenta i do
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie.
parlamentu amerykańskiego.
Wszystkich i do... Dokładnie. I tak samo tworzę już potężny, ogromny ekran, ten filtr, przez który wszystkich przepuszczam. A w ogóle zanim to będzie, zanim to się stanie, to zaczekaj. Wszystko to, co w nich siedzi, ma wyjść na już. Na już. Z nich wyłazi.
No niewiele się różni od tego, co jest u nas, tylko jest bardziej potężne, bardziej mocniejsze.
Mhm. Dokładnie. Ja wiem. Ma z nich wszystko wyjść na już. Wylazło? I od razu tworzę ten wir i to wszystko do portalu idzie.
Tak.
Te wszystkie dziady, co w nich siedziały, wszystko idzie do portalu. Out.
Tak już.
Idzie? Dobra. To teraz idą zabieramy im tak samo to, co wcześniej mówiliśmy tu, zawiść, chęć władzy, kult pieniądza, po prostu nieposzanowanie praw, wszystko mają mi zabrane. Podłość, zazdrość, wszystko out.
Taką bezgraniczną niedosyt taki ciągle im mało wszystkiego.
Mhm. Mało, dokładnie. To wszystko jest out. Wszystko wyrzucane. Wyrzucone?
Tak.
A teraz dajemy im poszanowanie człowieka, praw człowieka, dobroć, honor, ambicja, miłość do drugiego.
Miłość, równość,
Tak, miłość, równość. To wszystko dostają?
empatię, współczucie, wgląd
Tak, to wszystko. Dokładnie. To wszystko dostają.
w siebie i w innych.
Mhm, to wszystko dostają.
I teraz tak, jak już się to skończy, to i ten energetyczny tworzy ogromny, ogromny filtr i oni przechodzą tak samo. Przez to wszystko. I już widzisz, jak przechodzą na drugą stronę. Idą?
Jeszcze raz, bo coś gdzieś...
Ja mówię, że już przechodzą przez filtr.
A.
Mhm. I zobacz, czy idą.
No rozpadają się, tak.
Mhm.
Rozpadają się wszyscy. Tam jest taka energia jasna i ten ciemny grunt, więc tę jasną energię bierzemy przez filtr, oddziela się, przechodzi.
Mhm. Mhm. Dobrze.
Ogólnie tą całą energię przepuszczamy przez filtr i wchodzi do środka, od nowa tworzą się te istoty, tak jakby
Mhm. Mhm.
z tej czystej energii.
Bardzo pięknie. Dobra robota. Jak się proces zakończy, to mi powiedz.
Już wszyscy są.
Dobra, to teraz tak. Dajemy im miłość i światło prosto ze źródła. Rozświetlamy ich na maksa. Mhm. Każdego z nich zamykam w energetycznej kuli.
Tak.
I całe te wszystkie te urzędy w ogromnych kulach. I zobacz, jak to wygląda teraz. Jaka jest aura nad tymi budynkami, nad tym wszystkim. Jak to wygląda?
No teraz dobrą energią świeci ten Sejm.
Mhm. Dobrze. A amerykański?
Ale budynki jako budynki tam dalej to tak średnio. To nie jest dobra energia.
Dobrze. Dobra, zbieramy to.
To tylko na biało jest to pomalowane, ale tak jakby to jest taka przykrywka.
Ja wiem. Słuchaj. Dobrze, słuchaj. To teraz tak. Wszystko wyciągamy. Przepuszczamy energię źródła przez te budynki. Na 1, 2, 3. I już to idzie. Widzisz, jak idzie potężna ściana energii przez te budynki. I przez ten polski to samo. Przez ten cały Sejm. Parlament, czy co to tam. Za jednym zamachem im załatwimy. To wszystko przechodzi i zbiera to i do portalu ta. Ta negatywna energia idzie do portalu.
Przeszło?
Wiesz co, nie wiem, gdzieś odpłynąłem.
Pytam się, czy ta energia przeszła przez te wszystkie budynki.
A jaka energia? A, budynki.
Energia źródła, która miała wyczyścić budynki. Widzisz, jak cię odciągają?
Rozumiem.
Wywalaj to. Ma przejść piękna ściana energii przez wszystkie budynki urzędowe. W Polsce to samo.
Mhm.
Mhm.
Przeszła ta energia. Pozbierała trochę brud.
Dobra, i teraz rozświetlamy te budynki i u nas w Polsce, i tu w Stanach energią źródła i zobacz, co widać. Jak to widać? Jaka aura jest tych budynków teraz? Jaka aura, Marcin?
No, trochę lepsza.
Dobra, to nie odpływaj, bo to jest bardzo ważne. Pod budynkami, wszystkimi urzędami w Ameryce na 1, 2, 3 uwalniam wszystkie istoty, które tam były zabite. I już ich widzisz, wszystkich. Wszyscy stoją przed tobą, wszystkie dusze, które tam zostały uwięzione. Na 1, 2, 3. I zobacz, kto przyszedł. Zawołaj wszystkie dusze, które są tam w tych budynkach.
To są te, które siedzą w tych.
No ale mnie chodzi o zmarłe dusze.
Mhm.
O wszystkie dusze, które zmarły w tych budynkach. O to mi chodzi. Niech się stawią. Bo one właśnie mogą robić to, że tam jest niska wibracja. I zobacz, kto przyszedł.
Nie, nie widzę.
Nie widzisz? No dobrze. To w takim razie rozłącz się z tym. Rozłącz się z tym. I jeszcze tylko jedno pytanie. Zrób skok kwantowy, na przykład za pół roku i zobacz, czy dojdzie do wojny w Europie. Zobacz, czy do tego dojdzie. Połącz się z informacją.
Pytanie?
Nie widzisz?
Nie.
Okej, dobra, to dziękuję ci bardzo.